Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przesyłam garść informacji z gniazda niedzikich bocianów, które gnieżdżą się w dość dużej ilości, ale o tym w innym filmiku na terenie ośrodka rehabilitacji, ale z gniazda kalekich bocianów, które, jak wiecie Państwo z poprzednich filmików, złożyły jaja, z których wykluły się młode. Także bez żadnych zbędnych przedłużeń zapraszam do obejrzenia dalszej części filmiku. Dla niewtajemniczonych objaśniam, że w tym roku do lęgu na ziemi, w naziemnych gniazdach przystąpiły dwie pary bocianów. Maksy gniazdujące na górce oraz bociany, których imiona internauci znają, ale ja ich nie pamiętam, bo tych informacji jest dość za dużo do zapamiętania. Ale dwie pary kalekich bocianów przystąpiły do lęgu, z czego u jednych wykluło się potomstwo. U maksów gniazdujących na górce jaja były niezapłodnione, w związku z czym bociany w dalszym ciągu je wysiadują, ale to ma swój sens, dlatego że jak trafią do mnie wyrzucone z gniazd pisklęta, to zamiast wychowywać je ręcznie gdzieś tam w wolierze, będę mógł je podłożyć do maksów, które zajmą się tak jak prawdziwi bociani rodzice. Oczywiście z moją pomocą, bo z racji tego, że są kalekie, nie są w stanie latać na łąki, żeby zdobyć pokarm, więc ten ja im muszę podrzucać. Natomiast teraz przechodzimy do piskląt tej pary bocianów, którym, których młode się wykluły, masło maślane. Jesteśmy oto w gnieździe trwale kalekich bocianów, bocianów niepełnosprawnych, które z racji swoich kontuzji nie są w stanie latać, ale czują instynkt rozmnażania, dlatego też składają jaja w tych gniazdach i wychowują sprawne potomstwo, dzięki czemu jak najbardziej przysługują się w ten sposób bocianiej populacji. Oczywiście w ostatnim filmiku pokazywałem Państwu, że dwa młode już się wykluły. Niestety nie przeżyły pierwszych kilku dni swojego życia, więc padły po prostu mimo najszczerszych chęci i opieki, ale tak się dzieje i z tym musimy być pogodzeni, dlatego bociany, wiele ptaków składa nie jedno jajo, a pięć czy sześć, żeby zwiększyć szansę przeżycia chociażby kilku pisklętom. To samo dzieje się u bocianów. Jaj było cztery, wykluły się cztery pisklęta, ale przeżyły dwa. Tak to niestety działa i mimo tutaj, tak jak powiedziałem, jak najlepszej opieki nie jest się w stanie zawsze, zawsze pomóc. Niemniej jednak te dwa rosną, mają się coraz lepiej, mają duży apetyt, także to cieszy, że rosną jak na drożdżach.
Jak widać, miejscami już puch zamienia się w wyrastające piórka, no co świadczy o tym, że młode są dobrze odżywione i niczego im tu nie, nie brakuje. Pokarm też jest urozmaicony, ponieważ pochłaniają dżdżownice, kurczęta jednodniowe oczywiście na razie posiekane, a także oseski mysie, dzięki czemu ten pokarm jest jak najbardziej dla nich wskazany, żeby uzupełniały sobie wszystkie makro i mikroelementy niezbędne do ich prawidłowego wzrostu. One oczywiście, mimo tego, że ja codziennie, kilka razy dziennie tutaj przychodzę i je karmię, nie są w żaden sposób ze mną oswojone, no dzięki temu, że mają swoich prawdziwych bocianich rodziców. Czasem zdarzały się komentarze sugerujące taką niechęć do trzymania bocianów kalekich. Były pytania, a po co je trzymać, a na co, jak one i tak nigdy nie polecą, więc nie ma sensu, aby utrzymywać je do końca, do końca swoich dni. A właśnie one są potrzebne po to, żeby zasilać populację bocianią sprawnym potomstwem, bo mimo że są kalekie, to ich młode wcale nie odbiegają zdrowiem ani niczym od lęgów dzikich bocianów, bo przecież ich kalectwo wynikło z różnego rodzaju wypadków, czyli uderzeń w linię średniego napięcia, a nie jakichkolwiek wad genetycznych. Także tutaj mamy pięknie zobrazowane, że pozycją, że takim odruchem obronnym młodych bocianów, które są jeszcze bezradne, jest leżenie i udawanie martwego, czekając aż niebezpieczeństwo minie albo jak rodzic przyjdzie i obroni takie maluchy. Także tak właśnie bronią się, także tak bronią się, udając martwe pisklęta bocianów. Proszę też się przyjrzeć, jaką piękną konstrukcję zbudowały kalekie bociany. Oczywiście tutaj jest warstwa kosza wiklinowego, który też udało się zakupić dzięki Państwa wsparciu, ale całą resztę, całą rozbudową zajęły się bociany. Bociany, które przecież chodziły za tymi gałęziami na własnych nogach. O ile lęgowe bociany sprawne, latające, latają sobie na skraj lasu, gdzieś tam w pobliżu domostw znajdują sobie trawę, siano, gałęzie i, i na skrzydłach przylatując do gniazda je przynoszą. No tyle kalekie musiały chodzić po tym całym terenie, aby te gałęzie zbierać. Oczywiście ja je specjalnie przyszykowałem, żeby miały ułatwione zadanie, ale cała reszta należała do nich, dzięki czemu powstała taka piękna konstrukcja i to jest piękne zobrazowanie wielu osobom, jak wygląda takie bocianie gniazdo, że z bliska, że ono niczym się nie różni od tego zbudowanego tam wysoko. Ta precyzja w układaniu gałęzi jest taka sama. Jak widać, słoneczko wyszło po wielu dniach. Młode się chłodzą, są też skraplane wodą przez swoich rodziców, więc wszystko przebiega tak jak trzeba.
Ale przyznają Państwo, że konstrukcja robi wrażenie. Także to były wieści z gniazda kalekich bocianów. No ktoś musi w komentarzu napisać, jak one się nazywają. Chyba Fenisie czy Felicjany, nie wiem, nie mam pamięci do bocianich imion, ale czatowicze internauci na sto procent wiedzą. Także mam nadzieję, że ten filmik sprawił Państwu dużo przyjemności z oglądania życia trwale kalekich bocianów. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za każdorazowe wsparcie, czy też poprzez darowiznę na konto, czy też poprzez wysłanie pokarmu, bo są dwie możliwości wsparcia ośrodka rehabilitacji. Każdy wybierze to, co jest dla niego odpowiednie. Wszelkie możliwości, te, które opisałem, wsparcia, znajdują się na dole w opisie. My razem z bocianimi pisklętami bardzo serdecznie O, tak, tym miłym akcentem żegnamy się z Państwem, jednocześnie dziękując za wsparcie. Do następnego filmiku. Oczywiście doraźnie bociani rodzice karmią je drobnicą, którą znajdują w tej trawie, a znajdują dlatego, że trawa jest bardzo rzadko skoszona, aby utrzymywać tutaj bioróżnorodność, czyli wiele gatunków różnych, różnych, różnego drobiazgu, którym bociany karmią swoje młode podczas tych pierwszych tygodni swojego życia. Więc tu są chrząszcze, tu są dżdżownice i cała inna drobnica, którą bociany znajdują dzięki właśnie rzadkiemu koszeniu. A również pszczoły potrafią znaleźć tu swój azyl, bo zakwita tu wiele gatunków drobnych kwiatów.